Tak, to już można mieć wypasione. Powiedziałem wypasione, nie wiem w sumie, czego to zostało urwane. Wypasione wakacje można mieć. Z tymi wakacjami to w sumie ciekawa sprawa. Z jednej strony oczywiście super, bo w sumie nieważne, czy chodzicie jeszcze do szkoły, czy te lata dawno już za wami, lato zawsze jednak kojarzy się dobrze. Jest to czas wolnego, ewentualnie urlopów, dobrej pogody,
In the summertime when the weather is high.
z reguły, różnych zimnych napojów i wielu spotkań towarzyskich. Często nie możemy się lata, nie możemy się wakacji doczekać. Długo je planujemy, zastanawiamy się, co będziemy robić.
When winter hearts turn summer pink.
Często zresztą takie plany na temat wakacji zaczynamy snuć już na końcu wakacji i zaczynamy planować, co będziemy robić w kolejne wakacje. No bo jak się kończą jedne wakacje, to wtedy często myślimy sobie, okej, w przyszłym roku to dopiero będzie. A jest tak głównie dlatego, że te wszystkie nasze plany wakacyjne często nie dochodzą do skutku, albo nie dochodzą do takich skutków, jakie planowaliśmy. I mamy nadzieję, że w przyszłym roku zrobimy to lepiej. Plany mamy wielkie. Z realizacją bywa niestety różnie. A po co to wszystko mówię? Bo nierzadko te plany wakacyjne dotyczą też nauki, na przykład nauki języka angielskiego. I ciężko się do realizacji takich planów zabrać, co? Jak się uczyć angielskiego, jak za oknem taka piękna pogoda i można by sobie tak słodko pomarnować czas? Nie zrozumcie mnie źle, marnowanie czasu też bywa ważne. Jak mawiał John Lennon, time you enjoy wasting is not wasted. Ale naprawdę, niewielkim wysiłkiem można podczas takich 2 miesięcy zrobić całkiem spory krok naprzód, jeżeli chodzi o wasze umiejętności językowe. Szczególnie biorąc pod uwagę fakt, że macie wtedy pewnie trochę mniej rzeczy na głowie. Jak to zrobić? Mam dwie propozycje. W opisie pod tym odcinkiem znajdziecie linki do playlist z pieczołowicie przeze mnie wybranymi filmami. Takimi w sam raz na wakacje. W dodatku są to playlisty podzielone na poziomy, a filmy w tych playlistach, tak się akurat złożyło, są z tego kanału. Tak jakoś. Obejrzyjcie jeden film dziennie. Jeden. Bo tam ich wcale nie ma jakoś strasznie dużo, nie ma ich 260 na jedną playlistę. To są filmy w sam raz na wakacje. I to i tak będzie świetny wynik. Czyli opcja pierwsza to póki co playlisty wakacyjne, a do tego proponuję jeszcze codziennie przez 15 minut. Przecież to naprawdę niedużo, każdy może znaleźć 15 minut dziennie. Pouczyć się słówek, ale codziennie. I takie słówka też znajdziecie w opisie tego odcinka, a tak konkretnie linki do zestawów, też zresztą podzielonych na poziomy. Jeżeli codziennie obejrzycie jeden film i codziennie pouczycie się słówek przez 15 minut, to naprawdę pod koniec sierpnia będziecie czuć różnicę. Powinno to Was też uratować przed takim poczuciem zmarnowanego czasu.
Naprawdę polecam opis tego odcinka. Ale jest też druga opcja. W dodatku taka, którą można z tą pierwszą łączyć. W lipcu rusza kurs wakacyjny online na żywo ze mną. Kurs będzie odbywać się w środy o godzinie 18 przez 8 tygodni. Każda lekcja jest nagrywana i tuż po niej dostajecie link do takiego nagrania, do samodzielnej powtórki. Dostajecie też zdjęcia tablicy robione w trakcie zajęć i pracę domową. I wszystko to w doskonałej atmosferze i w rytm rock'n'rolla. A przynajmniej z rock'n'rollowymi przykładami. Ten kurs jest co prawda płatny, ale myślę, że 250 zł za całość to chyba jednak nie jest zbyt wygórowana stawka. Wszystkie szczegóły znajdziecie na www.rockyourenglish.pl, a dokładny link znajdziecie też oczywiście, a jakże w opisie tego odcinka. No, to będą naprawdę dobre wakacje. Aha, skoro wakacje, to i ramówka na kanale wakacyjna. W przyszłą sobotę powinien być jeszcze regularny odcinek, ale później kolejne nowe odcinki do końca wakacji będą pojawiać się co 2 tygodnie. I tematy też będą nieco bardziej wakacyjne. Życzę Wam wspaniałej drugiej połowy czerwca i do zobaczenia! Czy to podczas oglądania filmów z playlist, czy też na kursie. Rock Your English. Wypasione! I jeszcze jedno aha. Jeżeli nie chcesz, żeby Cię cokolwiek na tym kanale ominęło, a z jakiegoś powodu jeszcze go nie subskrybujesz, to najlepiej zrobić to tutaj. Dorzucić na kawę dla prowadzącego można się tutaj. A więcej na temat kursów, również tego kursu wakacyjnego, dowiecie się o tam. See ya!